Wie pan, dlaczego tak siedzę długo, dosyć, zanim proszę pana o włożenie do niszczarki? No bo musimy zniszczyć tą dwójkę.
No trudno.
No, szkoda tej dwójki.
Bez oglądania.
Jest bardzo dobra.
Tak?
Tak. Miał pan nosa wybierając dwójkę. Chce pan podejrzeć, czy niszczymy?
Możemy. Przecież to tylko zabawa.
Tak?
Oczywiście.
Będzie pan dalej wesoły? Dobrze do mnie nastawiony?
Zawsze jestem wesoły.
To proszę bardzo.
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści. Do niszczarki proszę. Ale o tej już nie pamiętamy, prawda? Życie toczy się dalej, gra tak, że cztery koperty do wygrania. Pan jest zawsze wesoły.
Tak, oczywiście.
Pan się uśmiechnie do nas ładnie.
Oczywiście, tak ładnie, tak, o tak.
O, ładnie. <laughs> Tak lekko na siłę, ale okej.
Nie, nie, nie ma.
Po tej trzydzieści tysięcy ja się nie dziwię wcale.
Ja już nie pamiętam.
I bardzo dobrze. A co tam było?
Nie wiem.
Też nie wiem. Gramy dalej, cztery pytania. Oto kolejne. Ile lat miał Henryk Walezy, gdy wstąpił na polski tron?
No, młodziutki był.
O którą pan zagra?
O trzydzieści dziewięć.
Ależ bardzo proszę. dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem czy dwadzieścia dziewięć?
dwadzieścia trzy.
Super. No i bilans, prawda? Pół na pół. Jedna zniszczona, jedna wygrana, ale tak jest.
Jeden do jednego, tak jest.
Trzy jeszcze do wzięcia. Kolejne pytanie. Kto zastąpił Alberta Fujimoriego na stanowisku prezydenta Peru? O którą pan będzie grał?
czternaście.
Proszę. Juan Mendez, Antonio Solis, Jaime Perez czy Alejandro Toledo?
Postawmy na tego jak samochód. Na D.
<laughs> Jak samochód pan powiedział, tak?
Tak.
Muszę panu powiedzieć, że to był pierwszy Indianin na tym stanowisku w historii Ameryki Południowej. I to był Toledo. Bardzo dobrze.
Bardzo fajnie idzie, tylko jedna zniszczona, dwie zdobyte. Przedostatnie pytanie dla pana Artura. W którym roku dynastia saudyjska zezwoliła swoim poddanym na grę w piłkę nożną? Pan jest kibicem?
Tak, no ale akurat piłka saudyjska nie jest moim konikiem, także...
A która koperta?
A dwadzieścia dwa.
No ale dla kibica.
No, panie Krzysztofie, może...
A ciekawe pytanie, prawda?
Tak, bardzo.
Chciałby pan znać odpowiedź?
Oczywiście, nawet mój kolega, który się bardzo interesuje piłką nożną, podejrzewam, że nie znałby odpowiedzi na to pytanie, chociaż...
Kolega, ten co tu, pan, który jest panem?
Nie, nie, to jest mój wujo.
Jak ma na imię?
Zenon.
Witamy pana, panie Zenonie, dzień dobry. I teraz przeczytam panu wariant. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden albo sześćdziesiąt pięć.
No, to trzeba było pomyśleć, od kiedy oni zaczęli startować w eliminacjach.
Grają na mundialu, czy nie?
No grają, grają.
O.
No właśnie. No ale u nich to wszystko ciężko przychodzi.
Że z, dynastia zezwoliła swoim poddanym na grę.
A, na grę.
<laughs> Tak, w piłkę nożną.
Na grę.
Że w ogóle zezwoliła im na grę.
To też mogło być późno.
Dobre, nie? Że musieli zgadzać się, czy mogą grać w piłkę.
Jak to w królestwie. Zawsze ktoś musi rządzić. No postawmy na C tym razem.
Odpowiedź A, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden.
Hmm, pomyliłem się co do nich tym razem. Czy oglądamy?
Niszczymy, proszę bardzo. Do niszczareczki.
A, a może jednak obejrzymy?
Nie, bo za łatwo będzie licytować, prawda? Dlatego wolę, żeby było więcej tajemnic.
Podejrzewam, że i tak, i tak nie będzie łatwo.
O, zobaczymy. W końcu nie jestem taki nie do rozgryzienia, prawda? Teraz będzie pan walczył o ostatnią swoją kopertę, kopertę z numerem piętnastym, a ja państwu przypomnę, że państwo również mogą u nas wygrywać. W każdym odcinku Gry w ciemno trzy tysiące złotych należy z telefonu komórkowego zadzwonić na numer gwiazdka siedemdziesiąt trzy dziesięć i można bawić się z nami. A ja czytam ostatnie pytanie dla pana Artura. W którym mieście rozgrywa się akcja opery Carmen? W Madrycie, w Toledo, w Barcelonie, w Sewilli.
Nie no, nie ma co przedłużać. D.
Że w Sewilli?
Tak.
Prawidłowa odpowiedź to D. W Sewilli.
Pamięta pan, gdzie ta Carmen pracowała?
Nie, nie oglądałem opery, nie.
W fabryce cygar.
Fajna, fajna robota.
Poproszę kopertę. A pan gdzie pracuje?
Ja w fabryce czekolady.
Czekoladek. Patrz. Przyjemniejsze zajęcie. Proszę bardzo. Mamy trzy koperty. Niezły wynik kopertowy. Czy chciałby mi pan sprzedać te koperty, czy wrócą z panami do domku?
Powiem tak, skromnie po dwadzieścia tysięcy za jedną. Tak skromnie sobie rozmawiamy.
To skromniutko pan poszedł w sumie. dwadzieścia za kopertkę. No to licytujemy, prawda? Jak już to jesteśmy. Cztery tysiące wszystkie.
To pięćdziesiąt pięć.
Dobrze. Pięć tysięcy za te trzy.
Kupi, nie kupi, potargować warto. A żeby było równo, to pięćdziesiąt jeden.
Zobaczymy minę kolegi, pana wuja Zenona.
Czemu się śmiejesz?
Dobrze się bawi po prostu, prawda?
Ja przyjechałem się tu bawić.
No.
I super właśnie.
A ja nie przyjechałem po drobne.
Sześć tysięcy.
No to czterdzieści pięć.
Strasznie wysoko pan jest.
Duży jestem, duże potrzeby mam, panie Krzysztofie.
Bez sześć tysięcy. <laughs> Sam się nie spodziewałem po sobie, że tak dużo będę dawał za te kopertki.
Pan wie?
Już mam sześć, sam się zdziwiłem przed chwilą, co powiedziałem.
Nie, nie sądzę.
Sześć tysięcy. To moja propozycja za te kopertki. Na pewno czterdzieści tysięcy nie wchodzi w rachubę.
Nie?
Nie. Za dużo.
A, coś tak, żeby było równo za każdą, tak? czterdzieści nie wchodzi w grę. To po trzynaście za każdą, trzydzieści dziewięć.
I tak dobrze, że daję sześć tysięcy za te koperty.
Jasne. Nie no, to jest za mało. Ja wolę się rozczarować potem otwierając je sobie w domu niż, niż potem... Niż, tak, niż bić potem głową w telewizor.
Zawsze pan zdąży.
Nie, za mało.
Albo na odwrót, nie? Będzie pan bił głową w telewizor, że pan nie wziął kasy ode mnie.
Ale to
Gotóweczka, żywa, czysta.
mało, panie Krzysiu.
Sześć tysięcy. Mało komu tak proponuję.
Trochę oglądam, to ja tak wiem.
To ja zostanę przy kopertach.
Sześć tysięcy nie.
Nie.
To może jeden pan mi sprzeda.
Albo wszystkie, albo żadnej, panie Krzysiu.
Dlaczego?
Bo albo są pieniążki, albo koperty.
Dam pieniądze za jedną. Albo za dwie. Bo jak pan trzech nie chce sprzedać.
No ja chcę sprzedać, tylko pan nie chce kupić.
Ale za drogo.
A tam za drogo.
Dlatego może taniej kupię jedną po prostu.
Nie, nie, panie Krzysztofie, rozmawiam o trzech sztukach. Ja wiem, że to może mało elastyczne z mojej strony.
No to proszę zejść z ceny w takim razie.
Aha, bo stanęliśmy na trzydziestu dziewięciu. Ach, właśnie.
Pan stanął na trzydziestu dziewięciu.
No to zejdziemy do trzydziestu.
Sześć i pół i to maks moich możliwości za te koperty.
No to... Jak spaść, to z wysokiego konia, panie Krzysztofie.
To słucham, sześć i pół to mało? To niewysoki koń?
Oczywiście. Taki o. Kucyk, o, taki kucyk.
To trzydzieści do pana wielbłądzie siedzieli na koniu.
Nie, wielbłąd, wielbłąd to był sześćdziesiąt.
Albo na słoniu nawet.
Już zeszliśmy do tarpana teraz.
Słucham pana. Ma moje sześć i pół.
No tylko pięćset złotych pan dorzucił. Cieniutko.
Aż.
Aż. No to dwie dyszki. Za wszystkie trzy.
Czy dwadzieścia tysięcy, tak?
Tak, za wszystkie trzy.
Siedem tysięcy.
Zenku, bierzemy koperty, nie?
Koperty, koperty, Arturku, koperty.
Tak. Pan Krzysio chce, chce nas w jajko zrobić tutaj.
Nie daj się.
No oczywiście, że się nie widzi, że się nie da, jak mogę normalnie. No słyszy pan, co wujo mówi, no? Malutko. Tyle kilometrów jechaliśmy, matko i córko.
Ale sześć i pół to było maks moich możliwości, prawda? A ja dałem siedem, prawda? To już powyżej w ogóle moich możliwości.
No trudno.
Siedem tysięcy.
Mogę zejść do osiemnastu. To też równo po trzy za każdą, po sześć.
Siedem i pół, dobrze.
Grał pan kiedyś w pokera? Na pieniążki?
Nie.
Czasami się zaczyna w ciemno, ale nikt wtedy nie widzi, co jest pod spodem. Wtedy każdy licytuje tak, jak mu się podoba, prawda?
No i co? Chce pan powiedzieć przez to?
<laughs> Może tak trochę niesprawiedliwie. Jakby pan nie wiedział, co jest w kopertach, to byśmy mogli wtedy policytować, nie? No ale to wiadomo, że formuła programu nie jest taka.
Możemy tak zrobić. Odwrócimy koperty.
Ale to w dalszym ciągu handlujemy trzy.
To jaka jest pana propozycja?
piętnaście tysięcy ostatecznie. Jak nie, to biorę kopertę.
Osiem tysięcy.
Panie Krzysztofie, nie schodzę już. Poniżej piętnastu.
Ja nie idę powyżej ośmiu.
Mały pacik.
Mamy.
Reklamy.
Jak często w koalicji rządowej.
Oj, co o tym pan nie mówi, bo to głowa od tego boli.
Ja bym piętnaście dał panu bardzo chętnie, jakby tam było coś więcej.
Aha.
Ale tam nie masz tyle. Osiem jeszcze mogę dać.
No cóż, to się przekonam w domu.
To co, nie bierze pan ośmiu?
Nie.
Otwieramy koperty?
Możemy otwierać.
Proszę, po kolei, czternastkę.
No, jak zwykle od najmniejszej, pewnie zero.
No pewnie, że tak.
No.
Proszę położyć, zero. Nadal piętnaście tysięcy?
Nadal.
Bo osiem moje aktualne.
Zaraz będzie taniej, bo wiedza kosztuje, prawda?
<laughs> Jak następną otworzymy, to tak, będzie taniej. Na razie jest osiem tysięcy aktualne.
To cóż, ja nie schodzę.
Nie schodzi pan.
Nie.
Otwieramy kolejną?
Oczywiście. Jeżeli pan ma takie życzenie, proszę.
Proszę bardzo. Piętnastka.
Niech zgadnę, ze dwie stówy jest? O! Tyś, tysiąc złotych.
Co tam jest? Tysiąc złotych. Proszę.
No proszę, jak ładnie. Na paliwo jest i, i na bułki starszy.
I co? Nadal piętnaście tysięcy?
Oczywiście.
Osiem jeszcze aktualne.
Czternaście i pół niech będzie. Niech będzie moja krzywda.
pięćset złotych, nie wstyd panu, pan szedł pięćset złotych, wstyd.
Panie Krzysiu, dlaczego wstyd?
Dwie koperty otworzyłem, a pan pięćset szedł? A ja jeszcze nie szedłem w dół, bo mogłem powiedzieć siedem, prawda? Tak jak uprzedzałem.
A babcia mówiła, nie daj mu się, nie daj mu się, dziecioku, bierz kopertę.
Ale i tak daję dużo. Babcia powinna być zadowolona teraz.
O, nie wiem, nie wiem.
Osiem tysięcy proponuję cały czas. Niech pan zejdzie normalnie, a nie tam pięćset złotych. To wtedy jeszcze pogadamy.
Czy otwieramy trzydzieści dziewięć?
Ile ja mówiłem ostatnio?
czternaście i pół powiedział pan.
Aha, czternaście i pół.
I pan się wtedy zrobił czerwony ze wstydu.
Niemożliwe.
Tak, że pięć złotych tylko pan wszedł, jak zszedł, jak ja otworzyłem dwie koperty.
Niemożliwe. W tym wieku, ja już w tym wieku się nie robię czerwony, panie.
Mam propozycję.
Tak?
A nie, słucham pańskiej propozycji, może tak.
Aha.
Słucham pana.
No dobrze, dwanaście.
dwanaście tysięcy do studia, proszę. Twardy jest pana gość. Wziął pan więcej niż ja chciałem panu dać. Czy babcia będzie zadowolona z takiego obrotu sprawy?
No, to zależy, co jest w tamtej kopercie. Bo może znów powiedzieć...
Zaraz pokażę.
Bo może powiedzieć to, co zawsze. Powiemy, nie? Co babcia mówi zawsze.
Dobra, niszczymy zero. Już nie mówię, co zawsze babcia mówi.
Ale nie, czy tą kopertę to mogę zachować dla chrześniaczki? Pan by tutaj autografik dygnął, tak? Dla mojej chrześniaczki?
To zero?
Tak.
Z przyjemnością oczywiście. To będzie autografikiem dla chrześniaczki. Dobrze. Tysiąc niszczymy, to mój tysiąc.
Tak, już?
Sprzeda pan koperty za dwanaście tysięcy. Gotóweczką. Czy pan się rozmyślił?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie, tak? Czemu pan tak noga drży?
Myślę.
O czym?
Czy się nie dałem jajko zrobić, to?
Dał się pan.
Tak? Oczywiście.
Tak. To nie musi pan myśleć, ja panu powiem.
To jasne.
Niszczymy trzydzieści dziewięć? Czy chce pan ją odkupić ode mnie?
Za ile?
Za dwanaście tysięcy.
Aha, strasznie drogo pan chce. Za dwie stówy może?
Za dwieście złotych, tak?
No. Nie, dobrze, kończmy, panie Krzysiu, bo następni gracze czekają.
Kończymy, tak?
Tak, ja jestem zadowolony, babcia też będzie zadowolona.
Właśnie. dwanaście tysięcy, mnóstwo pieniędzy.
Tak, tak.
Gotóweczka, prawda?
Tak jest.
Bez ryzyka.
Bez ryzyka.
Niszczymy trzydzieści dziewięć?
Oczywiście.
Czy chce pan ją kupić?
Ale za drogo pan chce. To jest piątka, tu piątka.
To niszczymy.
To niszczymy.
Proszę. Chce pan zobaczyć, co tam jest?
Nie.
Niszczymy bez oglądania?
Oczywiście.
Boi się pan, że jest dużo, co?
Chcecie zobaczyć?
Panie Arturze, boi się że pan, że jest tam dużo, tak?
No pewnie, że się boję.
Że jest tam dużo.
No.
Boi się pan, że ja zrobiłem pana w jajko.
Dokładnie.
Żeby babcia nie widziała, tak?
Nie, żeby się koledzy z pracy nie śmiali.
Ale w telewizji już widzą. Tylko pan nie wie teraz, prawda?
No.
Tylko pan nie wie, co pan trzyma w rękach. To niech pan zobaczy już. Niech pan się nie męczy, bo ciekawość jest, nie?
Nie no, jeszcze mo- mogę oddać panu dwanaście tysięcy, prawda? Czy już nie?
Już nie.
Ja już nie.
Już nie chcę.
No dobra.
Proponowałem.
Oczywiście.
Trzeba było się zgodzić od razu. A teraz? Co tam jest?
A teraz wejdzie dziadek, teraz wejdzie dziadek i będzie naprawiał radio.
Co tam jest? Ja wszystkim pokażę już.
O, to trzeba przyjść i tutaj zagrać. O. Nie? Cwaniaczki.
Panie Arturze, ale powiem tak, świetnie pan zagrał. Babcia jest na pewno zadowolona i pan też, bo dwanaście tysięcy nie każdemu się udaje, prawda?
Tak, ja mówię, to jest, to jest pół roku mojej pracy, także to jest całkiem, całkiem.
I nie tylko pana.
Tak.
Bo to naprawdę dobre pieniądze. Gratuluję panu. Do niszczarki pięćdziesiąt tysięcy. I bardzo fajnie się z panem grało. Dziękuję. dwanaście tysięcy to jest pana wygrana w grze w ciemno. Dziękuję. Napiszę po programie. Kłaniam się.
Moim jedynym błędem chyba tylko była ostatnia decyzja o odrzucenie tej ostatniej propozycji. Zamiany pieniążków na kopertę.
Ja Państwa również zapraszam tutaj na fotel gracza do gry w ciemno. Należy wysłać S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Dziękuję, do zobaczenia. Wujowi też dziękuję. Dziękuję.